Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od trzydziestego maja do piątego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. W tym tygodniu dużo się na niebie będzie działo. Poniedziałek i wtorek to są najlepsze dni, żeby załatwiać różne ważne sprawy w urzędach, kontaktować się z ludźmi i podpisywać umowy. Druga połowa tygodnia, szczególnie czwartek i piątek, nie są to dobre dni na podejmowanie nowych wyzwań, na rozpoczynanie nowych spraw lub przeprowadzanie jakichś trudnych rozmów, ponieważ Słońce ustawi się w kwadraturze z Neptunem i Wenus też będzie w kwadraturze z Neptunem od czwartku, a potem w piątek Słońce ustawi się w opozycji z Saturnem, co oznacza, że będziemy dosyć ostro krytykowani, nasze spra-, nasze to, co zrobimy, będzie ostro oceniane przez innych, więc nie wystawiajmy się na ryzyko jakiejś niepochlebnej opinii i jeżeli s-, chcemy załatwić jakieś sprawy finansowe, zdecydowanie lepiej przełożyć to na przyszły tydzień. Tydzień w ogóle będzie troszeczkę taki senny i ospały. Księżyc zmierza do nowiu w znaku Bliźniąt, który będzie miał miejsce w niedzielę. W sobotę jeszcze jest taki jeden dobry dzień, Słońce i Wenus ustawi się w kwadraturze z Jowiszem, ale tak naprawdę przez te aspekty z Saturnem i Neptunem w tym tygodniu unikajmy jakichś ważnych wydarzeń, ale tak jak mówię, poniedziałek, wtorek i ewentualnie sobota to są dobre dni na robienie jakichś ważnych spraw lub przeprowadzanie jakichś szczęśliwych wydarzeń. Znaki ogniste, czyli barany, strzelce i lwy, w tym tygodniu będą troszeczkę przygaszone. Szczególnie barany powinny mieć się na baczności. To jest tydzień, kiedy nie powinniście się wychylać, nie powinniście za bardzo krytykować czy atakować kogoś, bo w tym tygodniu nie zostaniecie zrozumieni. To jest raczej dobry tydzień na porządki i na nadrabianie zaległości. Lwy natomiast w tym tygodniu mają okazję, żeby dopiąć swego, zakończyć jakiś ważny projekt albo jakiś coś, co od dawna się ciągnęło. I w tym tygodniu lwy mogą uzyskać jako jedne z niewielu znaków zodiaku przychylność urzędników. Warto więc załatwiać trudne sprawy, ale omijajmy ten czwartek i piątek. Strzelce natomiast w tym tygodniu mogą być bardzo zapracowane i nawet troszeczkę zestresowane. Układy planet nie sprzyjają dogadywaniu się z ludźmi, więc uważajcie, nie wierzcie każdemu na słowo, a w przyszłym tygodniu wszystko się ułoży po waszej myśli. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu nie będą narzekać na brak wrażeń. Szczególnie byki w tym tygodniu po, Dużo różnych propozycji mogą otrzymać, natomiast nie wszystkie mogą być jakieś obiecujące. Jeżeli macie jakieś sprawy osobiste do załatwienia, to poczekajcie do soboty, niedzieli, bo to jest dobry czas, żeby dogadywać się z ludźmi. Panny natomiast w tym tygodniu powinny bardziej zadbać o swoje zdrowie, ale też nie panikować. Saturn i Neptun, które silnie działają na Słońce i na wasz znak zodiaku w tym tygodniu, mogą sprawić, że zobaczycie wszystko w troszeczkę takich szarych, a nawet czarnych barwach. Więc nie bójcie się, nie panikujcie przy jakiejś pierwszej przeszkodzie, zróbcie wszystko na spokojnie, a od soboty wasz humor się na pewno poprawi. Natomiast koziorożce w tym tygodniu będą bardzo zorganizowane, bardzo dużo zrobią. Saturn nie przeszkodzi Wam w realizacji Waszych planów, natomiast w drugiej połowie tygodnia, szczególnie piątek, sobota, poświęćcie więcej czasu bliskim osobom, bo mogą już trochę tęsknić za Wami, za dużo nadgodzin źle wpłynie na Wasze życie rodzinne. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą troszeczkę takie zdezorientowane, szczególnie bliźnięta, które czeka nów księżyca właśnie w, w ich znaku zodiaku i dodatkowo i Saturn i Neptun też bardzo silnie działają na wasz znak. A to oznacza, że możecie mylnie odczytywać jakieś sygnały jakiejś osoby, na, na jakiej Wam zależy, ale też możecie mylnie interpretować jakieś złe wiadomości, więc też bliźnięta powinny w tym tygodniu troszeczkę przeczekać, nie panikować i przede wszystkim też robić swoje na spokojnie, a w przyszłym tygodniu czekają Was bardzo dobre wiadomości, są bardzo dobre układy dla Was w najbliższym czasie. Wodniki w tym tygodniu będą bardziej nastawione na spotkania towarzyskie, na rozrywki, mimo że długi weekend już minął, one teraz zaczną właśnie organizować jakieś wyjazdy albo spotykać się z ludźmi. Druga połowa tygodnia bardzo sprzyja porządkowaniu papierów, dokumentów, wyrzucaniu jakichś starych rzeczy. Dla wodników to jest dobry czas właśnie na takie oczyszczanie przestrzeni. Wagi natomiast w tym tygodniu mogą być troszeczkę zostawione same sobie, ale wszystko ułoży się zgodnie z Waszymi oczekiwaniami, jeżeli tylko zrobicie sobie taki plan minimum, tak? Nie bądźcie zbyt ambitni, bo Saturn w tym tygodniu może Was skłaniać do tego, żeby robić za dużo albo planować sobie za dużo, więc zróbcie jedną, dwie rzeczy, a Wasz humor będzie doskonały i w drugiej połowie tygodnia, szczególnie w weekend, będziecie mogli odpocząć. Zna- znaki wodne, czyli skorpiony, ryby i raki, w tym tygodniu będą najłagodniej traktowane przez planety. Najwięcej Wam się właśnie uda. Szczególnie raki w tym tygodniu mogą otrzymać od kogoś pomoc, wsparcie albo dobrą wiadomość w sprawie jakichś skomplikowanych ostatnio spraw. W drugiej połowie tygodnia szczególnie to jest dobry czas, żeby iść na zakupy, ale nie w piątek, kiedy słońce jest Saturnem, bo może nie być zbyt dobrych ofert w sklepach.
I w weekend właśnie spędzić czas z rodziną. Skorpiony natomiast w tym tygodniu będą bardzo podekscytowane jakimś wyjazdem albo jakimś spotkaniem z jakąś ważną osobą. Szczególnie w poniedziałek i wtorek macie szansę też załatwić szybko jakąś sprawę urzędową albo mailowo załatwić jakąś sprawę też, która się ciągnie od pewnego czasu. Ryby natomiast w tym tygodniu będą rządzić, a nawet też pomagać innym. To jest dobry czas, żeby nie myśleć tylko o sobie, ale też zauważyć, czy wokół Was nie jest jakaś osoba, która potrzebuje pomocy, ale jak to jest z rybami, ryby często za bardzo przejmują się innymi osobami, więc w weekend pamiętajcie o odpoczynku i o tym, żeby zarezerwować sobie czas dla siebie i bliskich. Wszystkim naszym czytelnikom życzę udanego tygodnia, a po więcej horoskopów i wróżb zapraszam na w w w kropka czary kropka p l.